Cześć, ja jestem Divioner i zapraszam was na wprowadzenie do serii z gry Stellaris Nemesis. Dawno, dawno, bardzo dawno temu w dalekiej przestrzeni kosmicznej rozwijała się zadziwiająca rasa. Rasa istot, które pełniły dziwną, acz zdumiewającą formę życia, albowiem od zarania dziejów żywiły się na plecach innych, pomniejszych gatunków. Do momentu, aż wspięła się na inną formę życia i wręcz zniweczyła cały gatunek, przejmując na niej całkowitą kontrolę, doprowadzając do przemiany genetycznej tego otoż gatunku. Po całkowitej dominacji rasa pasożytów w nowym ciele miała jeden dość istotny problem. Mianowicie nie miała zdolności rozmnażania się. Pasożyty w nowym ciele szybko zaczęły rozwój na zapomnianej planecie. Osiągając zdolności podróży kosmicznej, mogła wejść w kolejny etap rozwoju swojej rasy. Podporządkowując sobie inny podrzędny gatunek na ojczystej planecie, zrobili sobie z nich przedłużenie gatunku, gdyż opracowali wspaniałą formę przemiany innych istot w nich samych. Tajniki tej wiedzy znało tylko niewielu. Istoty wręcz nieśmiertelne tworzą imperium, które w przyszłości ma się zapisać w galaktycznych księgach historii. Mistrzowie genetyki, wybitni technicy rozpoczynają nową kartę historii wszechświata. Czy uda im się podbić, zasymilować bądź zjednoczyć galaktykę? A może staną naprzeciw wszystkim? Jesteście ciekawi, jak potoczą się dzieje rasy nekroidów? Tak więc zapraszam niedługo na pierwszy fabularny odcinek z tej serii. Trzymajcie się i strzała!